Będą trwały dyskusje, ale to już nie ma absolutnie żadnego znaczenia.
Piszczek w akcjach ofensywnych. Zobaczmy jeszcze raz. Wymiana piłki z Błaszczykowskim. Chyba zahaczony teraz, zobaczymy dokładnie z pierwszej piłki zagrana piłka.
Zobaczmy, Patras tak.
Patras, tak jest.
Był tam kontakt z nogą Łukasza Piszczka, no i mamy wspaniałą, naprawdę wspaniałą szansę do objęcia prowadzenia. Nie układał nam się ten mecz. Ja pamiętam takie spotkanie za kadencji Jerzego Engela z Armenią w Warszawie. Też nie szło do tego rzutu karnego, kiedy strzelił z 11 metrów Michał Żewłakow i gdzieś to wszystko się wtedy już rozpoczęło. Rozwiązał się ten worek z bramkami. Ale pamiętajmy, rzut karny to jeszcze nie gol. Błaszczykowski kontra Namasko.
Kuba na tą bramkę nie strzelił karnego. Złapał jego jedenastkę Gigi Buffon w meczu z Włochami.
Zobaczmy, ruszył Błaszczykowski, gol!
Tym razem precyzyjnie, brawo! To jest strzał nie do obrony.
Strzelony rzut karny w Podgoricy, strzelona jedenastka we Wrocławiu. Brawo Błaszczykowski, brawo Polska, prowadzimy 1-0.
12. gol Błaszczykowskiego w reprezentacji. W tamtym sezonie strzelał regularnie. 6 goli strzelił Kuba Błaszczykowski. Teraz w tym sezonie już 2 gole, tak jak mówisz. Udało mu się pokonać z 11 metrów bramkarza Czarnogóry, a teraz Mołdawii.
I cały czas w ten sam sposób, z tym charakterystycznym takim prawie zatrzymaniem się podczas rozbiegu. 1.
Piłkę posłał do bramki Marcin Wasilewski. Ale wydaje się przy zgraniu piłki on był na spalonym. Zaraz się przekonamy, jak było w rzeczywistości, tak jest. Zgranie Glika i ewidentny spalony. Metrowy, może półtora metrowy.
No tak, wydaje się, że wybroniłby ten strzał Glika tutaj Stanisław Namasko. Suworow na Pikuszczaka, Glik.
Błaszczykowski, ostre, zdecydowane dośrodkowanie i był tam Wawrzyniak, który uderzeniem głową pokonuje Namasko. To jest ta bramka, która pozwoli złapać oddech. Miejmy nadzieję, że pozwoli już teraz myśleć o zdobyciu 3 punktów. Zobaczmy, dośrodkowanie Błaszczykowskiego w bieg. Wawrzyniak uderzył w kierunku dalszego słupka.
No, jak rasowy środkowy napastnik tutaj skręcił głowę do tego dośrodkowania Kuby Błaszczykowskiego. Ma blisko 30 meczów w kadrze, ale powiedział tylko 3 o jakimś tam ciężarze gatunkowych. Przeżył swoją taką osobistą traumę, kiedy nie grał na Mistrzostwach Europy. Natomiast od pierwszego meczu Fornalika to jest podstawowy lewy obrońca reprezentacji Polski. Polska 2, Mołdawia 0.
Wawrzyniak miał pecha do wielkich turniejów, bo siedział na ławce także w dwóch pierwszych meczach Euro 2008 z Niemcami i z Austrią za Leo Beenhakkera. Odsunięty przez Smudę. No teraz wywalczył miejsce i chciałby zagrać.